Bardzo ważny, istotny zakup, myślę, że długo wyczekiwany tutaj przez strażaków. To przedsięwzięcie wygrało budżet obywatelski, no natomiast ta kwota, która została pozyskana z budżetu obywatelskiego, byłaby niewystarczająca, żeby zakupić nowy pojazd. I tutaj przy współpracy z zarządem O S P podjęliśmy wspólnie starania, żeby pozyskać dodatkowe środki zewnętrzne. Pozyskaliśmy tak naprawdę sto dwadzieścia tysięcy z różnych źródeł na, na zakup tego pojazdu, dwadzieścia jeszcze tysięcy dodatkowo na sprzęt, trzydzieści dziewięć tysięcy jeszcze dodatkowo przeznaczyliśmy z budżetu gminy, no i w efekcie mamy pojazd o wartości trzystu dziewięciu tysięcy złotych. Naprawdę jeździ się nim fantastycznie, napęd cztery na cztery, bardzo nowoczesny, bardzo przyjemny w prowadzeniu. Myślę, że tutaj będzie służył dalszemu rozwojowi jednostki, będzie służył tutaj bezpieczeństwu naszych mieszkańców i będzie też podnosił tutaj jeszcze wyjazdowość, myślę, naszych strażaków, a i tak jednostka O S P Wasilków bardzo często wyjeżdża do różnych akcji, tak jak tutaj widziałem ze statystyk, jest w pierwszej siódemce najczęściej wyjeżdżających jednostek, jeśli chodzi o akcje w ogóle, patrząc na rok ubiegły, a jeśli chodzi o same pożary, nawet jest na drugim miejscu w województwie, także jestem przekonany, że warto ją wspierać, warto ją rozwijać. Dobrze mi się tutaj współpracuje też z zarządem O S P Wasilków, z panem naczelnikiem Kamilem Zdziechowiczem, z panem sekretarzem Bartkiem Właszkiem i też z panem prezesem Michałem Królem.
Każdy nowy sprzęt, zwłaszcza o dużej wartości, bardzo się cieszymy, bo wiadomo, rzadko się zdarza, żeby taki drogi sprzęt trafił do, na wyposażenie Ochotniczej Straży Pożarnej. Samochód kosztował trzysta dziewięć tysięcy. W ogóle zakup był możliwy dzięki budżetowi obywatelskiemu, w którym mm, mieszkańcy gminy Wasilków decydowali, co ma być zrealizowane, jaki projekt. Zagłosowali między innymi za naszym projektem. To była kwota stu pięćdziesięciu tysięcy. Dostaliśmy wsparcie jeszcze z, z zewnątrz, dostaliśmy sto tysięcy z Funduszu Sprawiedliwości, dwadzieścia tysięcy z Urzędu Marszałkowskiego i, i resztę brakującą, czyli trzydzieści dziewięć tysięcy z, z pieniędzy, ze środków gminy Wasilków. E, jakby burmistrz nas wsparł, aby, abyśmy mogli kupić nowe auto, a nie używane, jak zakładaliśmy w, w projekcie. E, mieliśmy wcześniej lekkie auto, ale to był Opel Astra, zupełnie, że tak powiem, do ruchu, do ruchu miejskiego, do ruchu takiego nieterenowego. Ten samochód pozwoli nam poruszać się w terenie trudniejszym, pozwoli też ciągnąć przyczepy, które posiadamy, które wymagają e, mocniej, większej, więcej mocy, bo ważą więcej i Opel nie był w stanie ich po prostu holować.
Lekki samochód ratowniczo-rozpoznawczy Toyota Hilux.
Jest wyposażona w silnik o pojemności dwa i dziewięć dziesiątych litra, dwieście dziewięć koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów. Jest to prawdziwa terenówka osadzona na ramie. Posiada duże zdolności terenowe dzięki profesjonalnym oponom terenowym, dwóm blokadom, w tym blokada tylnego mostu, blokada centralnego dyferencjału oraz centralna skrzynia rozdzielcza. Dodatkowo jest wyposażona w tak zwany reduktor. Na pewno dzięki temu autu będziemy mogli sprawniej wykorzystywać naszą łódkę ratowniczą oraz naszą przyczepę pompową.